Buhaje tej rasy wyglądają jak kulturyści wśród bydła. Cechuje je wybitne umięśnienie, a przy tym łagodny charakter i temperament. Z kolei krowy rodzą duże cielęta, przez co wycielenia zazwyczaj odbywają się przez cesarskie cięcie. Beata Iwon i Bernard Landuyt zaczynali od pięciu krów. Dziś ich stado liczy w sumie dwadzieścia jeden sztuk, w tym dziesięć krów oraz jedenaście buhajów w wieku od ośmiu do czternastu miesięcy, z dolewem krwi od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu procent. W związku z tym, że cielęta rasy B B rodzą się dość duże, hodowcy wolą nie ryzykować powikłań mogących wystąpić przy naturalnym porodzie i wszystkie wycielenia odbywają się przez cesarskie cięcie. Po porodzie hodowca od razu odsadza ciele i ręcznie doi krowy. Oseski są odpajane siarą w ilości dwa do trzy litry w dwóch odpojach, od razu po narodzinach oraz trzy godziny później. Wszystkie cielęta są natychmiast oddzielane od matek i trafiają do pojedynczych kojców, w których mają osobne korytka do mleka, paszy oraz wody. Przebywają tam przez sześć tygodni, a następnie trafiają do kojców grupowych. W ósmym miesiącu życia jałówki i byczki są rozdzielane. Te pierwsze jedzą już tylko trawę pastwiskową oraz chleb i siano. Jałówki są inseminowane w wieku czternastu do piętnastu miesięcy, możliwie jak najszybciej, tak aby w dwudziestym czwartym do dwudziestym szóstym miesiącu urodziły pierwsze ciele. Z kolei buhaje rano i wieczorem mają dostęp do śrutowanego ziarna kukurydzy, owsa oraz jęczmienia, do małej ilości surowych pociętych ziemniaków oraz siana. Wraz z wiekiem i większą masą ciała zwierzęta otrzymują coraz więcej paszy. W ostatnich trzech miesiącach życia do dawki trafiają ziemniaki oraz śrutowane ziarno kukurydzy. W wieku dwudziestu trzech miesięcy buhaje osiągają wagę ośmiuset dwudziestu kilogramów.